Zawodniczka tej kategorii Justyna Jasiukiewicz. Po tej kategorii zostanie rozegrana druga tura konkurencji kata chłopców czternaście piętnaście lat.
siedem zero, sześć trzy, sześć osiem, sześć jeden, siedem zero. Dziękuję. Halojan Artem, szykuje się Andrzejewski Dawid.
Minuty na macie B siedem zero, sześć siedem, sześć pięć, sześć sześć, sześć dziewięć. Justyna Jasiukiewicz, zapraszamy na matę, a do, szykuje się do kolejnej rundy kata Andrzej Wasil.
siedem pięć, sześć osiem, siedem dwa, siedem pięć, sześć dziewięć. Dziękuję. Andrzejewski Dawid, ostatni zawodnik w tej kategorii. Proszę o przygotowanie się dziewcząt szesnaście siedemnaście lat. Tulibajewa, Szczepańska, Wieczorek, Malakowa, Kunigowska, Suworowa, Jaworek.
siedem trzy, siedem zero, siedem zero, siedem cztery, siedem cztery. Dziękuję. To był ostatni zawodnik w tej kategorii. Zapraszam dziewczęta szesnaście siedemnaście lat. Jako pierwsza Tiulibajewa Aleksandra, szykuje się Szczepańska Karolina.
Przepraszamy za zamieszanie. Już rozpoczęliśmy w takim razie kategorię chłopców kata czternaście piętnaście lat. Przed chwilą Andrzej Wacki wykonał kata, teraz szykuje się Adam Kawka.
siedem pięć, siedem zero, siedem dwa, siedem cztery, siedem trzy.
sześć dwa, sześć dwa, sześć pięć, sześć dwa, sześć trzy.
Szczepańska Karolina, szykuje się Wieczorek Aleksandra.
Adam Kawka, zapraszamy na matę. Szykuje się Michał Polchlober.
Na kamerę. Kamerowego idzie.
siedem cztery, siedem sześć, siedem cztery, siedem siedem, siedem cztery. Dziękuję. Aleksandra Wieczorek szykuje